Hejka, to jest Super Darmian i witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj em, pokażę Wam krótkie urywki e, z mojego meczu, którego grałem. Taki odcinek coś w tym stylu nakręciłem już chyba w listopadzie. Nie pamiętam, parę miesięcy temu na pewno. I teraz mam nowy składzik z Ligi Włoskiej. Przy, pokażę Wam go później, ale na razie zobaczcie urywki. Dobra. Okej, okay. Wygrałem mecz pięć do czterech i zacznijmy. Zacznijmy od pierwszego gola Duwana Zapaty. Gość sobie tak wyszedł. I ja. Główka. I tak strzeliłem gola. Dobre, nie? Jeszcze raz wam pokażę. Jeszcze jedna powtórka. I główka, która leci do bramki. Kolejna powtórka to gol Alfredo Donnarummy. Zoom nie załapał, także jeszcze raz. Tak, przewrotka. Po prostu niesamowity gol. Pierwszy gol był na dwa do zera, ten Duwana Zapaty. Alfredo Donnarumma strzelił na cztery do jednego, natomiast na pięć do dwóch strzelił Alfredo Donnarumma kolejnego gola. Od razu mówię, w tym meczu Donnarumma strzelił hat-tricka, Zapata dwa gole i wyszło pięć do czterech. Dobra, jedziemy. Zobaczcie. Dośrodkowanie. Tak se podbił. Tak se podbił. Jeszcze tutaj raz. Yy, główka bodajże Chiesy. I tak, podbicie. I Oblak nie ma nic do gadania. Żeby nie było, że tylko ja strzelałem ładne bramki w tym meczu, to mój przeciwnik jeszcze tak, yy, żeby nawiązać kontakt, w osiemdziesiątej ósmej minucie Danielem Wasem strzelił takiego gola. Zobaczcie. No, nie ma podjazdu do tych moich, ale nie jest najgorzej, nie? W tym meczu akurat zagrałem takim składem, ale on nie jest moim podstawowym, znaczy tak, atak jest moim podstawowym. Dwa totsy, Zapata i Donnarumma. Właśnie z totsem Zapatą jest ciekawa historia, bo yy, jak była yy, gwarancja tots Serie A, no to próbowałem złożyć skład, no bo Serie A mam skład, nie? No i próbowałem złożyć tak, żeby nie pozbyć się mojego składu i żeby był jakiś upgrade. Natomiast się nie udało. Musiałem oddać większość mojego składu. Został Chiesa, został, e, został e, Nzonzi, który akurat w tym meczu był na ławce, i Nkoulou, który odpoczywał za czerwoną kartkę. I tak wygląda mój podstawowy skład. Zaraz, zaraz wam pokażę. No, tak wygląda mój podstawowy skład. sto osiemdziesiąt jeden ceny, nie najlepszy jak na taki okres, ale naprawdę Ta, ta, ta gra dwóch toców w ataku mnie tak cieszy po prostu. To jest taka dziecięca radość z gry. Jeśli chcecie zobaczyć y, odcinek z całego meczu, jak gram y, tym właśnie składem, no to dajcie znać, bo oprócz tego mam jeszcze w planach też inne rzeczy, jeśli chodzi o Ultimate Team. Może drafta jakiegoś zrobimy, e, bo już się chyba nie zapowiada, żeby było więcej kart. Te Futties to chyba były już ostatnie w tym roku, także spokojnie drafta możemy zrobić już ze wszystkich kart, jakie wyszły. E, no to to raz. E, mam też skład wypożyczeń, e, w sensie takich piłkarzy wypożyczonych, nie? To też, e, jak chcecie, to napiszcie. Także naprawdę mam masę pomysłów, jeśli chodzi o Ultimate'a. W karierze też zaraz wam, e, znaczy nie pokażę, bo już to długie by było. cztery minuty trwa już ten filmik. Em, no ale też mamy trochę do nadrobienia, także do wyjścia nowej FIFA na moim kanale będzie się działo sporo. Do tej pory nie było filmików za dużo, ale teraz naprawdę znowu mi się zachciało nagrywać FIFA i będzie sporo, sporo filmików. Na razie, pa pa!